Cześć, witam Was. Jak zawsze z nadwody. Wędkując. Taki nasunął mi się temat, który często pojawia się w komentarzach między innymi pod naszymi filmami, jak również innych wędkarzy. Czy łowiska PZW są dzikimi wodami? Czy można nazwać wodę dziką tylko dlatego, że nie pływa w niej dużo rybostanu? Czy łowiska innych stowarzyszeń już nie są dzikie? Bo dla mnie dzika woda to jest taka, która nie została zarybiona ludzką ręką. Czyli jakieś żwirowisko aktualnie, gdzie wydobywa się żwir, piasek, glinę, czy jakiś inny surowiec, gdzie praktycznie ryba jest zarybiana generalnie przez ptactwo, które przenosi ikrę i tam powstaje ryba. I to jest dla mnie dzika woda. Dlatego nie bardzo mogę się zgodzić z tym stwierdzeniem, że dzikie wody to wody PZW. One są również zarybiane, tak jak wszędzie, no. I w stowarzyszeniach innych wędkarskich, czy na wodach komercyjnych. Czy można nazwać wodę dziką, wodę, która jest wodą licencyjną, czy łowisko specjalne, łowisko no-kill, czy odcinki rzeczne? Tak jak wcześniej powiedziałem, specjalne, licencyjne czy no-kill. To można powiedzieć, że to jest w pewnym sensie również woda komercyjna, bo musimy wnieść za nią dodatkową opłatę i stosować się do innego regulaminu niż amatorskiego połowu ryb, lub regulaminu określającego inne łowiska, inne wymiary tych ryb na tych wodach. Czy my jeszcze mamy w naszym kraju dzikie wody? Bo teraz się okazuje, że każda woda, jaka jest, kiedyś nazywało się je popularnie zerówką, bo jak nie była wodą PZW, no to była wodą zero i można było tylko na podstawie karty wędkarskiej tam wędkować, bez wnoszenia żadnych opłat. Dzisiaj praktycznie każda woda ma swojego właściciela. Tak jak wcześniej powiedziałem, jeżeli ktoś wydobywa żwir, to jest jakaś woda zakładowa, bo to jest jakiś zakład wydobywczy. Generalnie oni nie chcą, żebyśmy tam wędkowali.
I tak to wygląda. Czy jest różnica, jak już kiedyś powiedziałem, między rybą złowioną w stowarzyszeniu, na komercji, czy na wodzie jakiejś innej prywatnej, czy na PZW? To jest ta sama ryba i wszędzie tą rybę trzeba wypracować. Jeżeli ryba nie bierze, to nie jest ważne, czy to jest komercja, czy to jest inne stowarzyszenie wędkarskie, czy łowisko PZW, to po prostu nie bierze. W zależności, jakby to zawsze mówimy, od warunków atmosferycznych, od ciśnienia, zmiany pogody. Zawsze to mówimy. Ryba jest rybą. Każda ryba cieszy. Wiadomo, że złowienie ryby z wody, w której jest jej mało i złowisz duży okaz, jesteś bardziej zadowolony, no, bo musiałeś ją wypracować. Ale czy jest to zadowolenie aż o tyle większe niż złowisz gdzie indziej? Myślę, że nie. Myślę, że my sami staramy się w jakiś sposób dowartościować. Dla mnie już trochę może niezrozumiały, bo dla mnie się liczy ryba i obcowanie z przyrodą. Przyjechałem po to, żeby posiedzieć, odpocząć, połowić ryb, jak zawsze. Bo wiecie, moja zasada jest taka, jak nie mnie, to komu będą te ryby brały? My to trochę zawsze mówimy, jak nie nam, to komu. I tak to wygląda. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Tylko jak zwykle, piszmy z sensem, logicznie, bez wyzywania, bez ubliżania, bo to nie jest film, który ma kogokolwiek dyskredytować i żadną wodę. Wszystkie łowiska są, jak to mówią, dla wędkarzy i obojętnie gdzie wędkujemy, chodzi o to samo. O przechytrzenie ryby, która w tym momencie jest może słowo niewłaściwe, naszym przeciwnikiem, którego chcemy przechytrzyć. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym już filmie wędkarskim.